wy się czepiacie, prawda, to nie można tego podrobić i tak dalej. No więc ja już w 2020 roku, jak były wybory, to postanowiłem to komisyjnie, takie zrobiłem obywatelskie, że tak powiem, zachowanie. Zrobiłem sobie takie zaświadczenie, otrzymałem oryginalne tutaj do Komary, nie do końca.
Proszę tutaj pokazać tak.
Tutaj jest to zaświadczenie z takim hologramem.
Proszę podtrzymać troszeczkę dłużej, bliżej twarzy swojej, żeby była ostrość.
Z takim hologramem, prawda?
Mhm.
I ja to zaświadczenie sobie rozmnożyłem na swojej kolorowej drukarce. To nie trzeba było nie wiadomo jak bardzo skomplikowanej tego drukarki. I oczywiście mam, proszę bardzo, tutaj są te zaświadczenia, troszeczkę je tutaj tak rozłożę, że jest ich dużo, tak? I tutaj jak widzimy, proszę zauważyć, że tutaj tego hologramu nie ma.
No nie ma hologramu.
No więc, ale proszę zauważyć, że te pieczątki są bardzo ładne, kolorowe, podpisy, prawda, i tak dalej. No więc nie ma problemu też z tym hologramem, bo przecież jest Allegro, jest Allegro. No i na Allegro można sobie zamówić, to są świeżo zamówione na ten rok już, prawda, PRP 2025. To są hologramy. Po 6 dniach z Allegro dostałem hologramy, bo są firmy, które wykonują hologramy, nie mówiąc o służbach specjalnych obcych państw, dla których po prostu żadnym problemem nie może być to, żeby nie wyprodukować hologramu.